Te wyniki dobre dla prawicowych kandydatów dzisiaj są takim sygnałem dla Rafała Trzaskowskiego, że może być bardzo trudno. To znaczy, żeby przekonać do siebie w drugiej turze, no nie wiem, co on musiałby jeszcze zrobić, bo on przez całą kampanię starał się być teraz...
Już był wszystkim.
<laughs> Był, był, miał już każdy pogląd i co teraz? Trudno jest uwierzyć człowiekowi, który co chwilę zmienia zdanie. Uważam, że sztab Rafała Trzaskowskiego bardzo źle rozegrał tę kampanię, bo nie wiadomo...
Wpadł w panikę.
Wpadli w panikę, tak, i to prawda, bo jeżeli on z centrolewicowego kandydata, polityka, którym jest w Warszawie przecież od wielu, wielu lat, drugą kadencję.
Wiadomo, jaką politykę prowadzi w mieście.
Tak. Zrobił się politykiem, który praktycznie całuje chleb, jeździ w busie z chlebem, mówi Prince Polo, sam się trochę ośmiesza, no i to pokazuje później, że dwanaście procent jest od młodych ludzi, bo ludzie po prostu myślą sobie, co to jest za typ. Gaśnica, która była takim hitem na TikToku, młodzi ludzie to oglądali, przecież dzisiaj jak się oglądało, oglądało Portal X, to tam cały czas było, że ludzie podkreślali, tak zaznaczali Grzegorza Brauna i wszędzie było, że gaśnica idzie w górę.
Czyli wzbudzenie Joanna Miziołek Wprost i program Rozjazd na kanale Super Ring. Dobry wieczór, pani redaktor, i doktor Józef Orzeł, filozof, socjolog, Klub Ronina. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Komentujemy to, co się stało w pierwszej turze wyborów prezydenckich na podstawie wyników sondażowych pracowni Ipsos. Co się stało, panie doktorze?
No oczywiście się okazało, że te wszystkie badania, co były przedtem, to są do kitu. O czym zresztą część analityków mówiła, że to nieprawda. No i z tam z pięciu do dziesięciu procent różnicy między panem Trzaskowskim a panem Nawrockim zrobiło się jeden przecinek siedem procent, co większość prawicowa przewidywała, że tak będzie. No to teraz ciekawe, co będzie w late pollu, który najczęściej był koło północy. Dane w late pollu są dużo bardziej wiarygodne, bo częściowo są rzeczywiste z tych komisji, które już zrobiły swoje. I druga rzecz, jeżeli popatrzeć na to, co o dwudziestej pierwszej zobaczyliśmy, to kandydaci, powiedzmy, niechętni koalicji rządowej mają ponad pięćdziesiąt procent. Czyli gdyby dzisiaj były, gdyby ten sondaż okazał się prawdziwy, gdyby dzisiaj były wybory parlamentarne, to rząd by się zmienił.
Joanna Miziołek, late poll może nas mocno zaskoczyć dzisiaj?
No myślę, że może wyrównać trochę te wyniki pomiędzy Rafałem Trzaskowskim i Karolem Nawrockim jeszcze bardziej, no bo jak wiemy, te exit polle zazwyczaj nie są takie dobre dla pra- prawej strony. Uważam, że rzeczywiście te wyniki dobre dla prawicowych kandydatów dzisiaj są takim sygnałem dla Rafała Trzaskowskiego, że może być bardzo trudno. To znaczy, żeby przekonać do siebie w drugiej turze, no nie wiem, co on musiałby jeszcze zrobić, bo on przez całą kampanię starał się być teraz...
Już był wszystkim.
<laughs> Był, był, miał już każdy pogląd i co teraz, tak? A tego poparcia mu nie, a tego poparcia mu nie starczy, jeśli chodzi o tych
Musi coś wybrać.
To co wybierze Rafał Trzaskowski, jak myślicie?
kandydatów.
Każą mu pójść trochę w stronę lewo, ale bez radykalizmu, czyli krzyży nie będzie zdejmował, ale z aborcją będzie miał problem.
Wieczór wyborczy dzisiaj w Sandomierzu. To nie jest chyba przyjazny teren dla Rafała Trzaskowskiego.
Piękne miasto. To zadziwiające w ogóle uciekł z dużego miasta.
Ależ oczywiście.
Człowiek, który opierał swoje poparcie właśnie na dużych miastach. Tłum kolejek tam po dwudziestej pierwszej, co by to wtedy w ostatnich wyborach zmieniło. I frekwencję, i wynik. Ale podobno w Jagodnie kolejek nie ma, ale pytanie, czy będą inne Jagodno.
No ja pod, obstawiam, że nie będzie, dlatego też, że wychodzi, że tylko dwanaście procent, zdaje się, młodych ludzi zagłosowało na Rafała Trzaskowskiego.
Joanna Miziołek?
To jest gorszy wynik od Bronisława Komorowskiego.
Jest piękny wynik.
To pokazuje, że dla młodych ludzi być może Rafał Trzaskowski stał się obciachem. O czym zresztą tak trochę miałam wrażenie w kampanii mówił Adrian Zandberg. Zresztą ta piosenka, która była kampanijna, trochę to pokazywała. No i oni w większości wybierali Sławomira Mentzena, czyli widać też skręt, jaki jest wśród młodych ludzi na prawą stronę. I ile to minęło? Półtora roku, tak? Od wyborów i od Jagodna. To jest niesamowite, że tak krótko można do siebie zniechęcić ludzi, że zrobić sobie taki bagaż wyborczy.
A część analityków tak mówiła, że jeżeli chodzi o młodych, to oni niebywale szybko zmieniają poglądy.
Ach, tak, no tak.
Z roku na rok mogą przejść z jednej strony na drugą. Mój starszy syn na przykład kiedyś, przepraszam go, głosował najpierw na Korwina-Mikke, a potem na S L D.
Przed chwilą inną statystykę komentowaliśmy z profesorami, to znaczy wyborcy powyżej sześćdziesiątego roku życia i tam Karol Nawrocki czterdzieści cztery i osiem dziesiątych procent głosów, Rafał Trzaskowski czterdzieści dwa i sześć dziesiątych procent, no i później już no, znacząco słabiej, a nawet to mało powiedziane, bo Grzegorz Braun dwa i dziewięć dziesiątych procent głosów.
Pusto.
Więc co, co to pokazuje?
Co to znaczy? To najważniejsze dla mnie z tego. Tak się chwalili, czy tak myśleli bardzo dla siebie pozytywnie, że tak zwana afera z kawalerką zniechęci do Nawrockiego kogo? No emerytów oczywiście, którym grozi taka sytuacja. I się okazało, że wręcz przeciwnie, Nawrocki ma lepszy wynik niż miał mieć. E, czyli starsi głosują cały czas zgodnie ze swoim interesem, głosują na tę partię, na to ugrupowanie, które prowadziło politykę prospołeczną, czyli PiS, dla nich bardzo ważną, podwyżki emerytur i trzynaste, czternaste i tak dalej. Więcej jeszcze. Pytanie o to, dla starszych stabilizacja, bezpieczeństwo jest szalenie ważne, ale stabilizacja, żeby się nic tak nie zmieniało, starszy człowiek nie lubi. Okazuje się z tego, co pan mówi, że oni dalej tą stabilizację widzą po stronie raczej kandydata Nawrockiego niż Trzaskowskiego, a jeśli tak jest, to to pańskie pytanie, czego ten Trzaskowski ma się ułapić, W ogóle nie wygląda na to, żeby można było jakąś sensowną odpowiedź. No co on powie, że da piętnaście emeryturę jako prezydent?
Ta brutalna kampania przeciwko Karolowi Nawrockiemu, Nawrockiemu stała się jego siłą w tej kampanii?
Ja nie wiem, czy stała się siłą. Ja pamiętam, kiedy my tak trochę jako dziennikarze spodziewaliśmy się bomb i ja pytałam to sztabowców Prawa i Sprawiedliwości, to powiedział, że jeżeli od, oni odpalą bomby, to będą przeciwko nim, dlatego że ludzie nie lubią ataków wprost na kandydata właśnie w końcówce kampanii. No i chociażby pamiętamy tą, te słynne łzy pani Sawickiej. To też było tak, to y, pokazywało później Prawo i Sprawiedliwość przegrał wybory, więc już nauczeni doświadczeniem wiedzą, że to po prostu było przeciwskuteczne.
Tak.
W przypadku Trumpa, przecież Trump, y, nieważne jakie były na niego zarzuty, to ludzie już po prostu byli odporni, tak, rósł.
To rósł.
I to pokazuje też to, co trochę sztab Prawa i Sprawiedliwości zrobił, czyli to jest atak na kandydata obywatelskiego, używają służb, używają wszystkiego, żeby go zniszczyć, tak? Znaczy używają brudnej gry. I mnie to naprawdę...
Używają władzy.
Używają władzy. Mnie to zaskakuje, że mimo tego, co wyszło,
Tak się pchali.
nie udało się. To znaczy, że się nie udało. Na Rafała Trzaskowskiego nie było nic. On mógł sobie spokojnie prowadzić kampanię. Rafał, Karol Nawrocki od dwóch tygodni realnie nie mógł spokojnie prowadzić kampanii po tym, jak wrócił ze Stanów Zjednoczonych. A jednak mimo wszystko to się nie udało, tak? Czyli ludzie jakby wybrali trochę tak, jak pan mówi. To znaczy oni uważają, że polityka Prawa i Sprawiedliwości to im zapewniła i nawet jeżeli jest ta sprawa z kawalerką, to oni uważają, że jak Jarosław Kaczyński powie, że on w to nie wierzy, że to jest brutalna gra i tak dalej, to jest takim gwarantem tego, że kwestie społeczne zostaną zachowane. A w przypadku Rafała Trzaskowskiego, no trudno jest uwierzyć człowiekowi, który co chwilę zmienia zdanie. Uważam, że sztab Rafała Trzaskowskiego bardzo źle rozegrał tę kampanię, bo nie wiadomo, wpadli w panikę, tak i to prawda, bo jeżeli on z centrolewicowego kandydata, polityka, którym jest w Warszawie przecież od wielu, wielu lat, drugą kadencję, tak, zrobił się politykiem, który praktycznie całuje chleb, jeździ w busie z chlebem, mówi Prince Polo, sam się trochę ośmiesza, no i to pokazuje później, że dwanaście procent jest od młodych ludzi, bo ludzie po prostu myślą sobie, co to jest za typ.
Wpadł w panikę. Wiadomo, jaką politykę prowadzi w mieście.
Ten sztab nie może teraz wpaść w furię i jakoś bardzo się obwiniać, dlatego że wtedy Rafał Trzaskowski przegra te wybory prezydenckie.
Moim zdaniem to i tak jest bardzo trudna sytuacja, bo Rafał Trzaskowski, jak już zauważyliśmy w wyborach w dwa tysiące dwudziestym roku, on bardzo przeżywa porażki. I to, co się stało dzisiaj, to jest taka bariera psychologiczna, która została postawiona i moim zdaniem będzie bardzo trudno, bo on już tyle głowy będzie miał, że być może on przegrał po raz drugi.
Po raz drugi.
Że już, i, i to będzie cały czas. To jest to samo, co jest w debatach. Kiedy ktoś go wyprowadzi z tego jakby dobrego samopoczucia, to raptem Rafał Trzaskowski przegrywa debatę. Pokazała to debata w T V P, pokazał to Końskie. On nie potrafi walczyć, on nie jest fajterem. I moim zdaniem te dwa tygodnie nie będą tygodniami fajtera.
Czyli Rafała Trzaskowskiego to niepewne zwycięstwo w pierwszej turze, jeżeli te wyniki sondażowe się potwierdzą, totalnie może wybić z rytmu?
Mi się zdaje, że już wybiło, sądząc z jego miny tak naprawdę, w, w tym wieczorze wyborczym. I jest tak, jak pani Joanna mówi, mamy dwanaście dni, tak? Coś takiego do drugiej tury. Potem jest cisza w sobotę, więc to jest chyba dwanaście dni. Jeżeli on padnie i, i przez trzy cztery dni nie wymyśli czegoś, czy tam jego sztab nie wymyśli, a on nie zrealizuje, zostaje mu pięć dni na prawdziwą kampanię, gdzie się musi odbudować, znaleźć słabe miejsca e, u Nawrockiego i spróbować, może debaty na przykład z nim jeden na jeden. W tej sytuacji wydaje mi się, jakby to nie zabrzmiało, że Nawrockiemu debata cztery oczy się nie opłaca. Pytanie, czy Trzaskowski odważy się na tę debatę i czy przygotują mu pytania, które mogą Nawrockiego położyć. Ale Nawrocki niesłychanie popracował nad sobą w tej kampanii i tak jak na początku miał dużo słabych występów czy słabych tekstów, to teraz, sądząc nawet po tym przemówieniu dzisiaj, po pierwsze uwierzył w siebie i w to, że wygra, to jest pewne. I po drugie widać, że też cały czas on się uczy, szkolenia coś dają, ale na miejscu Trzaskowskiego próbowałbym debaty, a na miejscu Nawrockiego bym debatę odmówił. Rozumiem pana Rozenka, bo wynik tam między pięć a sześć procent dla Grzegorza Brauna powoduje, że ten facet założy partię oczywiście i będzie z nią startował do wyborów. Może znaleźć się w parlamencie także polskim, nie tylko w europejskim. I jeśli się okaże, że koalicja PiSu i Konfederacji jakoś ma się ku sobie, są jakieś szanse, że się dogadają, to nagle się okaże, brakuje im tam drobiazgu, kilku posłów. Może dać P S L, który nie da, i może dać Braun. Wyobrażacie sobie coś takiego? Tak może się stać.
Co przyczyniło się tak, do tak dobrego wyniku Grzegorza Brauna?
Myślę, że rzeczywiście Grzegorz Braun ma rację, gaśnica. Znaczy gaśnica, która była takim hitem na TikToku. Młodzi ludzie to oglądali. Przecież dzisiaj jak się oglądało, oglądało Portal X, to tam cały czas było, że ludzie podkreślali, tak zaznaczali Grzegorza Brauna i wszędzie było, że gaśnica idzie w górę.
Czyli wzbudziło sympatię to, co wcześniej wszystkich oburzyło, tak?
Tak, ale poza tym miałam wrażenie, że jednak Grzegorz Braun jest dosyć dobry podczas debat, prawda? Bo on y, mówi takim y, kwiecistym językiem, przekonuje, tak, jest...
Pięknie mówi. Świetnie zna historię, bardzo jest wykształcony.
Y, I, I to jakby ludziom się spodobało, bo on trochę na tym tle tych wszystkich polityków, no, z, z, był taki właśnie opanowany, więc wydaje mi się, że chociażby ta debata w T V P, gdzie on paradoksalnie zaczął wychodzić też na normalsa, bo tam w tym całej sytuacji, gdzie była pani Dorota Sznep-Wysocka i były takie mocno lewicowe pytania, to mam wrażenie, że on w tym wszystkim, nawet w stosunku do tego pana Maciaka, który był prorosyjski i któremu powiedział, że wrogom ojczyzny, którzy nie chcą walczyć za, za kraj, należy się kula w łeb i raptem się okazało, no Patriota, tak? Grzegorz Braun. I myślę, że on takimi rzeczami po prostu charyzmatycznie zaczął zyskiwać u ludzi. Debaty mu pomogły, pomogły mu ten happening, to, że jest po prostu inny. A młodzi ludzie też lubią. Zresztą, zresztą on chyba też miał wśród młodych ludzi dosyć duże poparcie. Ludzie lubią taki koloryt, że ktoś jest jakiś.
Joanna Senyszyn zapomniała w pewnym momencie, że prowadzi kampanię prezydencką, tylko może się zachłysnęła wręcz tą swoją popularnością, ale gratulujemy wyniku i, tej, i tego fenomenu, który się e, narodził.
Prawdopodobnie. Świetny był show rozrywkowy, a Braun gra o władzę, a pani Senyszyn nie. Pani Senyszyn co najwyżej gra o założenie małej partii, która odbierze tym nielubionym przez nią czarzastym i innym takim, odbierze jeszcze jakieś procenty i ona się będzie bawić, a Braun gra na serio.
Zapytałem o czwarte miejsce, a ostatni na podium Sławomir Mentzen wykręcił taki wynik, który był, to był jego maks w tej kampanii, czy mógł coś lepiej zrobić w trakcie?
Ja myślę, że to już był maks. To znaczy te sondaże, które pokazywały mu dwadzieścia do dwudziestu jeden procent, ja uważałam, że były nieprawdziwe. Tak samo zresztą jak te sondaże, które pokazywały dużą różnicę między Nawrockim a Trzaskowskim, napompowane.
No bo to napompowane.
I on był chyba tego świadomy, bo od początku
Był, tak.
Był, mu przestrzegał przed tym.
mówił, że to są napompowane sondaże.
To.
I uważam, że ta, takie piętnaście procent to jest naprawdę sporo, bo gdzieś w wewnętrznych sondażach PiS on miał, dobiegał do dwunastu. Więc no, te piętnaście procent to jest duży potencjał na to właśnie, żeby w przyszłości y, walczyć o współrządzenie, bo ja też uważam, że to może być taka ścieżka, to znaczy ścieżka najpierw wybory prezydenckie, no zobaczymy, kto jeszcze wygra, a później za dwa lata wybory, no i koalicjant dla Prawa i Sprawiedliwości. Raptem się okazuje, że z centrolewicowego rządu będziemy <laughs> mieli bardzo prawicowy rząd.
Przed,
I się okaże, że PiS, jak to się mówiło, że nigdy nie miał, nie jest wybieralna, ani nie jest koalicyjna, to się nagle okazuje, ma, ma koalicjanta. Może mieć.
przed chwilą profesor Antoni Dudek powiedział, że no, no wynik,
Biedny. Jego, jego wróg, jego ofiara urósł i teraz będzie
Też tak pomyślałam, kiedy to oglądałam.
że wynik,
mógł bez przerwy mówić, jaki to niebezpieczny człowiek.
że Koalicję Obywatelską bezapelacyjnie osłabią te wybory prezydenckie. Do jakiego stopnia?
Tak.
Co się stanie z Koalicją Obywatelską? Co się może stać?
To jest dobre pytanie.
Z koalicją rządową.
Tak, to bardzo dobre pytanie, a szczególnie o Koalicję Obywatelską. Najpierw bym chciał pogratulować panu profesorowi Dudkowi, co najmniej jeden procent pana Nawrockiego to jest jego zasługa. Świetnie Jarosław Kaczyński z tego wyszedł, mówiąc tak, pan profesor Dudek ma rację, pan Nawrocki jest bardzo niebezpiecznym człowiekiem. Tylko dla kogo? No dla tych lewi, le, lewaków i lewicowców, więc Kaczyński z tego wyszedł dobrze. To jest bardzo poważne pytanie, dlatego że problem ma teraz Donald Tusk, który widzi, że może przegrać. Na to może przegrać jego kandydat Trzaskowski, za którym nie przypada zresztą, ale sytuacja jest taka.
Bardziej robi się prawdopodobny wariant rumuński. Teraz Tusk będzie mógł, który czuje, że może wygrać Nawrocki, może nie czekać do drugiej tury, tylko próbować znaleźć powody, dla których można by unieważnić te wybory. Zobaczymy, czy pójdzie w tą stronę. Prawica go przestrzega i ostrzega przed tym, że tak może się stać, ale jeśli Tusk nie pójdzie w tą stronę unieważnienia tych wyborów, to jeśli wygra Nawrocki, to ja sobie wyobrażam, że to będzie tak. Twardy, bardzo ambitny gość zbuduje bardzo silną kancelarię prezydencką, której Duda nie zbudował, i zacznie walić w rząd, nie bojąc się ostrości konfliktu. Andrzej Duda nie chciał wejść w otwarty pojedynek z koalicją rządzącą, a Nawrocki może to zrobić, bo on się tego nie boi. Nie wiem, ile bokser jest w stanie wytrzymać rund, taki jak on, ale myślę, że dwa lata wytrzyma. I to y, będzie ogromne zagrożenie dla Koalicji Obywatelskiej, bo tu żadne represje nie pomogą. Nawrocki na pewno policji do Pałacu Prezydenckiego nie wpuści, tak jak Duda. I to był dosyć centralny moment, który prezydent pokazał, że można nim grać. Może policja mu zamknąć każdego, no, łącznie z szefem kancelarii i tak dalej. Więc to był bardzo słaby moment i to będzie wytyczna dla Nawrockiego, czego nie robić, jak walczyć. Więc obawiam się, że, albo nie obawiam się, może się cieszę nawet, że to jeżeli Nawrocki wygra, to będziemy mieli stałą, bardzo ostrą właściwie wojnę między prezydentem a koalicją rządową.
Czego nie mogą teraz robić? Pytanie do Joanny Miziołek, ani Rafał Trzaskowski, ani Karol Nawrocki. Na co nie mogą sobie pozwolić w tej walce w drugiej turze?
No, na takie błędy zwyczajne, na takie jak na przykład, <laughs> to nie do uniknięcia, ale ten błąd z kawalerką, to znaczy na to, żeby coś takiego znajdować na nich, chociaż z drugiej strony tak sobie myślę, że jeżeli będzie znowu jakaś sprawa, to ona nie zaszkodzi już. Znaczy jeżeli kawalerka nie zaszkodziła, to wydaje mi się, że te inne rzeczy, o których już no nie pomogła, tak, ale inne rzeczy, o których słyszymy, wydaje mi się, że też nie zaszkodzą.
Ale chyba nie pomogła.
Więc czego nie mogą? Przede wszystkim moim zdaniem nie mogą pokazać słabości psychicznej. I tutaj Rafał Trzaskowski no, będzie miał z tym problem, ale ja się zgadzam z Rafałem, bo my już go tak pogrzebaliśmy wyborczo, a jednak on może cały czas wygrać wybory. Ja się zgadzam z tym, co on powiedział w Sandomierzu. On powiedział, że Karol Nawrocki będzie o wiele bardziej radykalnym politykiem od Andrzeja Dudy i to jest prawda. To znaczy, jak on wejdzie do tej kancelarii prezydenta, no to się zacznie.
Oczywiście.
To będzie bardziej prawicowy polityk, bardziej zdecydowany polityk i będzie wchodził rzeczywiście w otwarty konflikt z rządem. Więc Czego oni się teraz nie mogą robić? No przede wszystkim nie mogą się chyba poddać. Muszą oboje gryźć trawę, obaj gryźć trawę, a wydaje mi się, że to może być naprawdę w, w tamtym sztabie trudne, bo ja za bardzo też w, w czasie kampanii Rafała Trzaskowskiego nie zobaczyłam pomysłu na tą kampanię, bo rozumiem atak na kontrkandydata, one się tam pojawiały z różnych miejsc, no ale nie było takiego przemyślanego pomysłu. Przecież do tej pory Rafał Trzaskowski na przykład nie pojechał do Wielkiej Brytanii. Miał tam pojechać do Londynu. Nie zrobił tego, a to było planowane od wielu tygodni. Na dziesiątego maja, jeszcze wcześniej.
Ma tam znajomych.
Jakby i to też by mogło pomóc. Może, może to jest planowane na drugą turę, tak? Ale jednak tutaj Karol Nawrocki, no i był w tych Stanach i spotkał się z Donaldem Trumpem. Ta kampania była o czymś, mam wrażenie. To znaczy zapewnię wam, wam bezpieczeństwo, mam kontakty ze Stanami Zjednoczonymi, a ze strony Rafała Trzaskowskiego my tylko słyszymy, nawet dzisiaj w Sandomierzu usłyszałam, że no, no to ja załatwię kwotę wolną od podatku, ja zapewnię wam kobietom... I to znaczy opowiada te wszystkie rzeczy, których rząd jakby no nie dowiózł.
Nie chciał zrobić.
Tak, nie dowiózł i jakby to, to nie od tego nie zależy to od Rafała Trzaskowskiego, tylko od rządu. On ostatecznie może coś tylko podpisać albo zawetować, tylko to najpierw musi na jego biurko trafić. No a to nie trafia od półtora roku, więc no, trochę on zaczyna obiecywać wszystko, ale chyba taki festiwal obietnic to nie jest dobry pomysł na tą kampanię.
Ile?
Jeśli tak jest, jak pani mówi, tylko krótko, jeśli jest, to, to pani inaczej myśli niż ja o debacie.
Doktor Józef Orzeł?
Bo jeżeli tak jest, jak pani mówi, to Trzaskowski będzie na słabszej pozycji w debacie, bo mu Nawro... nie wiem, o czym on będzie mówił, ale Nawrocki właśnie może na niego strzelać. To teraz weźmy dziesięć obietnic ostatnich z, od lewej do prawej pana Trzaskowskiego i udowodnijmy, że to w ogóle nie są kompetencje prezydenta.
Jak znacząco osłabiły, ile głosów odebrały Rafałowi Trzaskowskiemu ataki koalicjantów w trakcie tej kampanii? No wiódł ten prym Szymon Hołownia.
Chyba nie zrozumiałem. Ataki na...
Ataki koalicjantów na Rafała Trzaskowskiego, czy obniżyły znacząco jego wynik?
A, nie wiem, czy znacząco, ale pokazały, że ta koalicja w ogóle się kupy nie trzyma, że tam każdy gra o siebie, że nawet są w stanie łamać taką solidarność koalicyjną takimi drobnymi, niesmacznymi atakami na tego biednego Trzaskowskiego. Przecież kilka z tych debat wyglądało tak, że wszyscy atakują Trzaskowskiego.
Ale chyba jednak jeszcze bardziej na tym stracił Szymon Hołownia. Czy to nie jest wina tego wyniku marszałka Sejmu?
Czy... Jest, jest, ponieważ inni, jak go atakowali, to na przykład po kolei. Jak Braun go atakuje, to jasne. Jak go atakuje Zandberg, też jasne, bo z lewicowych pozycji gość, który do rządu nie poszedł, wyszedł z tej koalicji i atakował. Jak go atakuje pani Biejat, to, to, było, to był tak dziwny dialog w tej sprawie. On Mi brzmiało to tak, Trzaskowski do pani Biejat, ty daj spokój, daj spokój, porozmawiamy o tym potem, gdzie tutaj będziemy się kłócić, no przecież osłabiamy się oboje. To była prośba, żeby się odczepiła od niego, a ona myślała, że ona coś na tym zarobi, może i zarobiła. Krótko mówiąc, Trzaskowski okazał się takim dziwnym elementem. Atakowano go za to, że jako wiceszef Platformy ta platforma nie dopilnował, żeby ta platforma ludziom coś dawała. A wiemy, że Trzaskowski w Platformie do powiedzenia nie ma dużo. To jest jedno. A on nie umiał znaleźć pozycji, bardzo trudne by to było, w której by mógł pokazać, ja coś obiecuję, co prawda ci moi tego nie chcą, ale jak ja będę prezydentem, to jak ja z nimi porozmawiam, to nawet Tusk będzie chciał dać piętnastą emeryturę. Nikt mu już w to nie chciał wierzyć. Efektem było pokazanie, że ta koalicja przestała być koalicją. Po prostu.
Magdalena Biejat, o nią chcę jeszcze zapytać, czy ten wynik, który osiągnęła cztery i jedna dziesiąta procent, procent głosów, czy dają jej poczucie takiego spełnienia w, ty, w, ty, w tych wyborach, czy niekoniecznie?
Ja myślę, że to i tak jest sukces Magdaleny Biejat, bo aż tylu procent ja jej nie przewidywałam. Ta kampania była też taka, ja mam wrażenie, że jakoby jej nie było, <laughs> Magdaleny Biejat. No przeskoczył ją Adrian Zandberg, no ale to też na tym między...
Przeskoczył ją Braun z drugiej strony.
No <laughs> tak, ale też Adrian Zandberg...
No przeskoczył i to znacząco Adrian Zandberg, bo o jeden i jedną dziesiątą punktu procentowego.
Tak. Czyli dobrze być lewicowcem, ale nie w rządzie, tylko na zewnątrz.
Tak, ale to, to też pokazywała ta debata, która była w T V P, kiedy oni się jakby pokłócili. No i on mówi do niej Zandberg, co ty opowiadasz, Magda? Przecież za fotel marszałka Sejmu tak naprawdę weszliście do tego rządu i widzicie, że nic tam nie możecie zrobić, tak? On pokazał ich bezradność. Zresztą mam wrażenie, że Adrian Zandberg co cztery lata, czy co pięć lat jakby się zapowiada, <laughs> prawda?
Mhm.
Jest jakaś Zandbergomania, wszyscy po prostu kochają Adriana Zandberga, a później on jakby zasypia na kolejne cztery lata i znowu w debatach jest świetny.
Jak kiedyś Korwin-Mikke.
Czyli za długo się hibernuje, gdyby to trwało krócej, to byłby jeszcze lepszy w tych wyborach.
Ale ja mam takie wrażenie w ogóle, że problem tej lewicy, młodej lewicy, to znaczy właśnie Magdaleny Biejat, Adriana Zandberga, no nie chcę ich tak bardzo obrazić, jest taki, że oni nie są pracowici. I to pokazuje ten czas pomiędzy kampaniami, że ich nie ma de facto. To jest trochę kawiorowa lewica. Zresztą jakby tak zobaczyć na ich doświadczenie polityczne, to rzeczywiście tak jest. I oni nie gryzą trawy, więc dlatego ludzie na nich nie głosują aż tak mocno. Wolą tych polityków, którzy się o nich biją. O to chodzi właśnie w polityce, żeby się bić o wyborcę, a nie żeby tak jak Rafał Trzaskowski mówić, cała Polska na Rafała.
Jak będzie wyglądała walka w drugiej turze zdaniem doktora Józefa Orła? Te dwa tygodnie, które są przed nami.
Niesłychanie ostra.
Niesłychanie ostra, bo jeśli nie będzie ostra, to Trzaskowski przegra z Kretesem. Jeśli będzie bardzo ostra, to raczej, bo będzie, według mnie Tusk zorganizuje ton tej debaty, żeby była bardzo ostra, to jest pytanie, jakie argumenty wyciągnie Trzaskowski, czy wyciągnął Trzaskowskiemu, żeby je pokazywał, bo nie bardzo sobie to wyobrażam. Boję się natomiast tego, że Donald Tusk ową ostrość może osiągnąć w inny sposób, zapowiadając tak czy inaczej, bardziej lub mniej okrągło, unieważnienie tych wyborów, czyli wariant rumuński. Tylko że wariant rumuński właśnie dzisiaj być może się skończył i nie znam wyników. Pytanie, jeżeli tam wygra pan Simion, to to być może rozstrzygnie wy- kwestię wyborów w drugiej turze na korzyść Nawrockiego.
Za chwilę, za chwilę obiecuję naszym widzom, zorientujemy się, jak sytuacja w Rumunii. No, żyjemy bardziej jednak Polską, rzecz jasna. Bardzo dziękuję naszym gościom, doktor Józef Orzeł, filozof, socjolog, Klub Lenina, Joanna Miziołek, Tygodnik Wprost
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
i program Rozjazd. Niebawem premiera, więc będziecie mogli o wiele więcej powiedzieć na temat tej pierwszej tury.
We wtorek. Dziękuję bardzo.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.